Zawsze z tobą chciałbym być, kochaj mnie za to. Zawsze z tobą chciałbym być, tylko we dwoje. Zawsze z tobą chciałbym być.
Norbi. Dostał jakieś takie niemrawe brawa, ale czego byście się kurwa spodziewali, że? Że przyjdzie i rozpierdoli, to jest Norbi, ludzie. Prawda? Kurwa, żyjemy w tym samym kraju!
Ale jeśli Norbi jest dla polskiej kultury takim małym karakanem, który szcza do zupy, no to nasza gwiazda to kurwa wylewa rtęć do rzek po prostu cysternami. Ja, Michał Wiśniewski, moi drodzy. Szacunek oczywiście, ich troje, super grupa. To jest naprawdę super grupa. Skład niezmienny. Wiśniewski, typiara, którą rucha i ten trzeci, co się patrzy.
Państwa, kiedy się tak przysłuchuję i dochodzi do mych uszu ten prześmiewczy skowyt, kiedy czuję niesamowite gradobicie jadu na tej scenie, gdy czuję, jak nad tą sceną unosi się obrzydliwy tajfun agresywnych wymiocin, gdy czuję na sobie ich brysk, to kołacze się w mojej głowie pytanie. Czemu? Czemu świat nasz milczy cały blady od wzruszeń?
Michał w ogóle nie jest bystrym gościem. Gdy w 2005 roku lekarz powiedział mu, że Michał ma HIV i niedługo będzie miał AIDS, to Michał myślał, że mandaryna urodziła i wybrała imiona dzieci bez niego.